Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Rozwiąż algebraicznie równanie. I musimy to doprowadzić do takiej wartości, że mamy wartość bezwzględną równa się liczba. Zatem najpierw wymnażamy razy cztery, aby pozbyć się mianownika. Będziemy mieć sześć, następnie dzielimy na tą trójkę i w końcu mamy wynik, że jest to dwa. I teraz dla opcji dodatniej przepisujemy tak jak jest. Opcja ujemna to zmieniamy znak na przeciwny. Przenosimy na drugą stronę, będzie czwórka. Przenosimy na drugą stronę, będzie minus dwa, dodać dwa, to jest zero, czyli x należy do przedziału zero przecinek cztery. To tutaj razy trzy, to musimy przenieść na drugą stronę ze zmienionym znakiem. Będzie odejmowanie, czyli to jest jeden przecinek osiem. I dopiero na tym etapie opuszczamy. Przenosimy na drugą stronę. To znak będzie ujemny, dokładniej zero przecinek sześć. Tutaj znak również będzie ujemny, ale to nam się ze sobą zsumuje. Zatem mamy minus cztery przecinek dwa. Średnik musimy zastosować zero przecinek sześć. To teraz tu razy osiem będzie zero. Nie ma co rozkminiać. To przenosimy na drugą stronę. trzy iks będzie jeden przecinek dwa. Teraz będziemy dzielić przez pięć, czyli będzie trzy plus x równa się. No i to wklepujemy sobie w kalkulator i wychodzi nam zero przecinek dwadzieścia cztery. Opcja dodatnia i opcja ujemna.
Na drugą stronę większa liczba jest ujemna, czyli będziemy mieć tutaj minus dwa przecinek siedemdziesiąt sześć, a tutaj to nam się sumuje, obie te liczby, które są na minusie, i da nam to minus trzy przecinek dwadzieścia cztery. Zbiór elementów, najpierw mniejsza liczba i większa. I tutaj wymnażamy razy trzy. Będziemy mieć czternaście przecinek cztery. I teraz uwaga, tą czwórkę przenosimy ze zmienionym znakiem na drugą stronę. Czyli będzie czternaście przecinek cztery odjąć cztery. Zmieniamy znaki na przeciwne i będziemy mieć minus dziesięć przecinek cztery. Czyli to równanie jest sprzeczne, ponieważ wartość bezwzględna nigdy nie będzie się równać liczbie ujemnej. Razy dwa. Przenosimy na drugą stronę ze zmienionym znakiem i będziemy mieć tutaj dodawanie, czyli to będzie dwadzieścia jeden przecinek trzy. No i dwie opcje. Opcja dodatnia, czyli przepisujemy tak jak jest. Opcja ujemna ze zmienionym znakiem. Przenosimy na drugą stronę, no to to będzie odejmowanie. I zmieniamy znak na przeciwny. Tutaj też będzie odejmowanie, ale to nam się tutaj sumuje, bo obie liczby będą ujemne. No i mamy dwadzieścia cztery przecinek trzy. To teraz tu razy trzy minus dwanaście. Teraz tą szóstkę przenosimy na drugą stronę ze zmienionym znakiem, czyli mamy tu już minus osiemnaście. Dzielimy przez minus dwa i mamy dziewięć. Wszystko się zgadza, no to znowu dwie opcje. Opcja dodatnia i opcja ujemna. I mamy tutaj minus x. Przenosimy na drugą stronę, no to będzie dyszka. Wymieniamy znaki. Tutaj zapomniałam zapisać klamerki.
Już ją mamy. I teraz tutaj minus x to będzie minus osiem, czyli x to jest osiem. Tutaj też klamereczka. No i mamy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.